Podgrzewamy bulion i rozpuszczamy w nim masło. Następnie dodajemy stopniowo kaszkę, podgrzewamy stale mieszając, aż wszystko nam zgęstnieje. Zdejmujemy z ognia i dodajemy starty ser. Przelewamy na formę wyłożoną papierem do pieczenia i rozprowadzamy, tworząc warstwę grubości około jednego centymetra. Następnie odstawiamy do przestudzenia na około pół godziny. Cebulę pokrojoną w półplasterki smażymy na średnim ogniu, aż zrobi się miękka. Dodajemy ocet balsamiczny oraz brązowy cukier, podgrzewamy około siedem osiem minut, aż cebula się skarmelizuje. Na rozgrzanym maśle rumienimy pieczarki. Pod koniec dodajemy czerwone wino i podgrzewamy, aż się całkowicie zredukuje. Polentę wyjmujemy z formy, dzielimy na kwadraty o boku około siedem centymetrów. Przysmażamy na rozgrzanej oliwie po dwie trzy minuty z każdej strony. Na każdy kawałek dodajemy cebulę oraz pieczarki i możemy podawać. I gotowe! Smacznego!